Cześć widzowie, witam Was w kolejnym odcinku z przeglądem oferty z Kauflanda. Oferta będzie obowiązywać od czwartku 21 sierpnia do środy 27 sierpnia, a więc praktycznie do końca wakacji. No i obejrzymy sobie, co też tutaj ciekawego z oferty Parkside'a głównie Kaufland dla nas przygotował, a uwierzcie mi, że będzie warto poczekać do końca, bo całkiem spoko oferta się zapowiada. Na sam początek wierta akumulatorowa, czyli coś, bez czego każdy majsterkowicz nie wyobraża sobie życia. 149 zł. No i mamy tutaj 35 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Do tego akumulator litowo-jonowy 2 Ah. Szkoda, że nie ma ładowarki, ale w tej cenie też nie jest źle. Na kolejnej stronie malowanie. Taka biała farba malarska za 50 zł bez grosza o pojemności 11 litrów wystarcza według producenta na około 77 m2. Dobrze kryje, odporna na zmywanie, równomierna matowa powłoka, oddychająca i bezwonna. Ale czy tak jest w rzeczywistości? No, musielibyśmy o tym się przekonać. Do tego mamy fajną promocję. Kup jeden, a jeden to otrzymasz gratis na wszystkie akcesoria malarskie marki Parkside. A więc wszystkiego rodzaju wałki, siatki, kratki, pędzle, nawet te plastikowe kształtki do silikonu, no jest tego od groma i możemy mieszać dowolnie. Także całkiem fajna oferta, można akurat na jesienne malowanie. A na kolejnych stronach kolejne narzędzia. No i tutaj na przykład wielofunkcyjne, dosyć rzadko spotykana rzecz, bo z wymiennymi końcówkami 3 w jednym, czyli wiertarko-wkrętarka, piła szablasta i narzędzie wielofunkcyjne z akumulatorem i ładowarką. I to wszystko w cenie 199 zł. No całkiem rozsądna cena, jeśli ktoś potrzebuje do takich mega prostych prac domowych, to będzie jak znalazł. No ta piła szablasta też taka nie za duża, ale jeśli chcecie większą, no to na przykład w tej samej cenie z kartą Kauflandu jest akumulatorowa piła szablasta, jest to model PSSAP 202 8B2. Cena zacna z uwagi na to, że w oryginale bez karty 299 zł. No i ta piła szablasta jest naprawdę całkiem spoko. Miałem ją na kanale, mam też wersję 40V. Ich prac gdzieś na wysokościach, gdzie mamy ręce podniesione, to lepiej sprawdza się ta lżejsza z jedną baterią. Możemy ciąć w drewnie, metalu, w tworzywie sztucznym. Mamy dwa regulowane poziomy mocy z łagodnym rozruchem i walizkę dostajemy w komplecie. Te dwa brzeszczoty również. Na kolejnej stronie strug elektryczny o mocy 750 W.
Z wysokiej jakości nożem z twardego stopu. Szerokość strugania 82 mm, głębokość strugania od 0 do 3 mm, długość kabla 3 m. No i taki strug elektryczny całkiem fajnie sprawdza się w mniejszych pracach, gdzie potrzebujemy jednak tą deskę czy jakiś blat ostrugać. Tutaj mamy właśnie tą głębokość strugania od 0 do 3 mm, cena stówka bez grosza, chociaż ja osobiście bardziej akumulatorowa mam, jest u mnie na kanale recenzja, naprawdę fajny sprzęt. Obok ta wiertarko-wkrętarka z okładki za 149 zł, dwubiegowa z momentem 35 Nm. Możemy tutaj wiercić 25 mm w drewnie, 10 mm w metalu. Jest też podwójny bit PH2 i PZ2, a poniżej piła tarczowa model PHKS 1350E4. Moc przyłączeniowa 1350 W, tak jak model. Możemy regulować głębokość, kąty cięcia. Jest regulowany łagodny rozruch. Wszystko to, co potrzeba w takiej pilarce. Całkiem rozsądna cena. Obok imadło ślusarskie, które jakiś czas temu już było. Czy jest jego waga? Nie mamy. Mamy tutaj natomiast dwie szczęki, dwie śruby, maszynowe do mocowania, wrzeciono z blokadą obrotową, rozpiętość 10 cm i zintegrowane kowadło 70 na 70 mm. Tu akurat na tym zdjęciu tego nie widać. Poniżej wiertła HSS PBS 130A1 w cenie 60 zł. 130-częściowy zestaw o 14 wielkościach, średnica od 1 do 9. Fajne są takie zestawy, trzeba tylko uważać z tymi najmniejszymi wiertełkami, żeby no bardzo łagodnie wiercić, ponieważ one bardzo szybko potrafią pękać, ale to już jest no po prostu taki, by nie przykładać za dużej siły. Obok komplet do przechowywania i utrzymywania. Za 80 zł bez grosza mamy taką tablicę, elementy ścienne z kuwetami magazynowymi, uchwytami na narzędzia i pojemnik z możliwością wkładania jeden w drugi. Obok lampka LEDowa, kolejna po prostu jakaś wariacja na temat tych LEDowych lampek, już było ich naprawdę dużo, a ta jest bezpośrednio wpinana w akumulator. 60 zł bez grosza, obrót o 360 stopni oświetlenia i maksymalny strumień świetlny około 800 lumenów. Osobiście wolałbym nieco dopłacić i kupić taką fajną, dedykowaną, taki reflektor. Też był u mnie na kanale, ten zielony, naprawdę świetny. No i na kolejnej stronie odzież. Możemy zakupić spodnie robocze z Parkside'a, spodenki, spodnie w cenie 50 zł. Te dość fajnie wyglądają, takie moro granatowe. Spodenki w cenie 30 zł.
Skarpety robocze za dyszkę dwie pary, buty ochronne, no szkoda wszystko, że to są trochę małe rozmiary, 46 tu jest maksymalnie, za 70 zł bez grosza. Na kolejnej stronie koziołek warsztatowy. Były już w kilku wariantach w Lidlu, a w Kauflandzie widzę, że jest ten regulowany w 7 stopniach w zakresie od 80 do 130 cm, maksymalne obciążenie 200 kg i mamy wymiary po rozłożeniu z 690 na 170 na 850 mm. Po złożeniu oczywiście, a po rozłożeniu ta maksymalna wysokość to jest 130 cm, 6 dyszek bez grosza. Akumulator 2 Ah w całkiem dobrej cenie, 60 zł. Dawno takiej ceny niskiej nie było, chociaż najczęściej tak go dorzucałem do tych elektronarzędzi, więc wydaje mi się, że lepiej tam polować, ale jak ktoś nie ma, potrzebuje, to jest całkiem dobra cena. Zestaw pił ręcznych, jest to piła z jednym uchwytem i różnymi brzeszczotami do piłowania w drewnie, w tworzywach sztucznych, metalu, wszystkie rodzaje, więc nie potrzebujemy kilku tych pił, tylko sobie wymieniamy brzeszczoty. 7 elementów za 50 zł. Za 30 zł zestaw kluczy płaskich i to jest całkiem fajna cena, 8 elementów i też klucze są od 6 do 22. Tutaj właściwie wszystkie rozmiary. Często bywało tak, że któregoś z tych rozmiarów nie miałem w takich zestawach. Nie pamiętam, czy to była 15 czy 16, ale parę miałem już takich zestawów właśnie kluczy tanich, no i tam któregoś klucza nie było. A tutaj nie mamy tak naprawdę klucza o rozmiarze 21, ale to jest bardzo rzadko spotykany klucz. Za 30 zł spoko, dorzucić do auta, niech sobie leży. Szekle, haki, różne rodzaje, od 2 do 8 sztuk za 15 zł, również spoko cena, tak samo jak cena za wkręty 18 zł, a akcesoria do szlifierki różnego rodzaju za siódemkę i nożyce za 20 zł bez grosza. Na kolejnej stronie kolejne fajne promocje. Myjka wysokociśnieniowa za 3 stówki, za 299 z akcesoriami. Całkiem sporo jest ich tutaj. Do czyszczenia pojazdów, tarasów, fasad, 4 podwójne koła z blokadą i skrętem 360 stopni. Wkręty do płyt za 15. Zestaw wierteł za dyszkę. Zestaw montażowy pod takie kołeczki za 25, zestaw papierów ściernych za dyszkę, zestaw kluczy nasadowych za 40 zł bez grosza, całkiem przyjemny zestaw z kluczami od 8 do 19 i taśma perforowana za 15 zł i tą taśmę pewnie zakupię. Zobaczcie na kolejną stronę, tutaj młotowiertarka za 129 zł. Nie mamy co prawda jej mocy, tak samo Jest klucz udarowy, ten zielony PDSSA 20LI B2 za 129 zł. Odkurzacz ręczny za 100, spawarka inwertorowa, tą spawarkę posiadam. Jest naprawdę bardzo dobra cena, 199 zł. Możemy proste naprawy spawalnicze przeprowadzić. Wiertarko, wkrętarka bez akumulatora za 80 zł, a więc 20% taniej. I pojawiły się też większe akumulatory, na co większość osób właśnie narzeka, że tych 8 amperogodzinnych nie ma, a no tutaj będzie taka możliwość zakupić za 249 zł. Z kolei 4 amperogodzinny akumulator za stówkę i ładowarka ta 2,4 ampera o mocy 60 za 25 zł. Spoko, naprawdę bardzo dobra cena, więc możecie sobie skompletować dowolny właściwie akumulator, bo z czwórka, dwójka też tam wcześniej była ósemka i do tego akumulator, ładowarka. No i wygląda na to, że to wszystko z oferty Parkside'a, więc naprawdę jest nieźle. Sporo ciekawych ofert, sporo promocji, sporo się naprawdę tutaj dzieje. Napiszcie w komentarzach, która z tych ofert Wam się najbardziej spodobała, które z tych narzędzi macie, posiadacie i możecie polecić. A na dzisiaj to byłoby tyle. Ja będę się z Wami żegnał. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Napiszcie komentarz i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.